W tygodniu od 14 czerwca 2024 roku na zebraniach w tygodniu Świadków Jehowy był omawiany temat, aby umacniać zaufanie do organizacji Jehowy. Oczywiście nie było powiedziane, żeby umacniać zaufanie do Jehowy, do Boga, jakkolwiek by go nazwać, do Jezusa czy do Biblii, ale do organizacji. Dodatkowo mówiono, że to zaufanie powinni też rodzice przekazywać i budować zaufanie do organizacji, ucząc dzieci historii tej organizacji i w ten sposób pokazywać, jak ta organizacja jest wspaniała. Problem jest w tym, jeśli słuchasz to i jesteś świadkiem Jehowy, to zbadaj tą sprawę, ponieważ problem jest w tym, że organizacja w oficjalnych materiałach nie mówi prawdy o samej organizacji i o ludziach, którzy zakładali tą organizację, o ich życiu. Wiele rzeczy jest przemilczanych. A przemilczanych jest, wymazanych z historii oficjalnej organizacji dlatego, że nie pasują do oficjalnej narracji o jedynej organizacji Bożej. Nie wszystkie tutaj omówię, ale zwrócę uwagę na tylko kilka, a resztę będziecie mogli sami sobie też wyszukać w materiałach obiektywnych na ten temat, na przykład historyków akademickich, którzy pisali na temat ludzi w organizacji, chociażby Rutherforda. Ale zacznijmy od Russella. Russell w pewnym momencie swojego życia został oskarżony przez swoją żonę o to, że ją zdradza. Zdradzał ją z inną siostrą, która była pokojówką w ich domu. Są zapiski z sądowego procesu między Russellem a jego wtedy jeszcze żoną Marią Russell. Są stenogramy z posiedzeń sądu, zeznań różnych. Mamy zeznania pod przysięgą w sądzie, jak wyglądała ta sprawa, w jakich sytuacjach żona Russella znajdowała tą siostrę z samym Russellem, na przykład w zamkniętych pokojach, albo co mówił Russell do niej i o niej. Wiemy, że sprawa zakończyła się rozwodem. W tych zeznaniach jest między innymi o tym, że Russell się zamykał w pokoju służących dziewczyn i że kiedy ona się pytała, co tam robił, to on zawsze po prostu wpadał w złość. No i takich sytuacji było, kiedy on się zamykał w tych pokojach z tymi różnymi kobietami wiele. Dlatego zapewne nie chce organizacji, żeby ludzie w tej organizacji znali prawdę o tym, a te zeznania można sobie wygooglować i sprawdzić w internecie. Tak samo historie dotyczące Rutherforda.
I warto się zastanowić, czy Jezus wybrałby takiego człowieka na swojego niewolnika. Też zostało to opisane w różnych książkach, a jeśli nie chce wam się szukać, to można użyć czatu GPT, zapytać o to i wyszuka wam ten czat GPT razem ze źródłami informacje dotyczące tych kwestii, dotyczące Rutherforda, czyli na przykład to, że miał on żonę i syna, ale ich zostawił i zajął się sprawami organizacji, która twierdzi, że opiera się na Biblii i jest taka bardzo prorodzinna. Gdyby zapewne dzisiaj ktoś chciał zostać nawet starszym w zborze czy sługą pomocniczym, to gdyby zostawił swoją żonę i dziecko, przeprowadził się do innego miasta i zajął się zupełnie innymi sprawami, po prostu ich porzucił i nie interesował się nimi, no to wiadomo, że nawet w tej organizacji nie dostałby żadnego przywileju tak zwanego. No ale o tym też nie dowiecie się z oficjalnych źródeł. Tak samo o tym, jak szmuglowano dla Rutherforda whisky w trakcie prohibicji. Nawet sługa Betel wtedy, czyli ktoś, kto stał na czele oddziału Betel w Kanadzie, mówił o tym, były przewodniczący tego Betel, że z Kanady szmuglowali dla Rutherforda whisky. Później było też życie w luksusie, bo kiedy była Wielka Depresja, wielki kryzys lat 30., to Rutherford posiadał dwa Cadillaki luksusowe i był oskarżany o hipokryzję. Tak samo znane było to, że w Betel alkohol był mocno dostępny, kiedy Rutherford lubił też sobie przeszmuglować jakieś whisky. Dodatkowo wpadł na genialny pomysł willi Bet Sarim, ponieważ uważał, że niedługo zostaną wskrzeszeni dawni słudzy wiary z Biblii, na przykład Abraham, Dawid i inni, i oni oczywiście zostaną wskrzeszeni w USA, w Kalifornii i zamieszkają tam w tej willi Bet Sarim. Taką willę książąt stworzył. No ale jak to się nie spełniło, no to on zamieszkał w tej willi, a pod koniec swojego życia nawet mieszkał w tej willi z kobietą, która porzuciła swojego męża, rozwiodła się. Później nagle wziął ją do Betel, a później też mieszkała z nim razem w Bet Sarim, w tej willi. Oficjalnie była jego pielęgniarką, inni mówili, że sekretarką. Jeździła z nim na przykład na podróże po Europie, no ale tam spędzał przecież cały czas z nią noce i wieczory w jednym domu, a dzisiaj gdyby ktoś otworzył podręcznik dla starszych, no to tam jest napisane, że przecież gdy ktoś spędzi taką noc w podejrzanych okolicznościach, czyli no w zasadzie nie ma takiej opcji, żeby ktoś, kto nie jest związany małżeństwem w organizacji Świadków Jehowy, mógł sobie spędzać noce razem z inną osobą, na przykład kobieta z mężczyzną.
No, takie coś kończy się po prostu komitetem sądowniczym i pewnie też byłoby wykluczenie, a Rutherford żył sobie z taką kobietą w tej willi i nikt oczywiście mu tam zapewne nic nie powiedział, ani nikt nie mógł zrobić. No ale o tym fakcie, tak jak i o poprzednich, też nie dowiecie się z oficjalnych materiałów organizacji, więc może zastanówcie się, jeśli słuchacie to Świadkowie Jehowy, czy z tak zwaną ręką na sercu umielibyście przypisać to i nie balibyście się przypisać Bogu i Jezusowi to, że oni umyślnie wybraliby tego człowieka na swój kanał łączności. Zastanówcie się nad tym i jeśli będziecie uczyli też o organizacji, to uczcie historii prawdziwej, a nie zafałszowanej, niepolukrowanej i nie takiej, która nie jest prawdziwa, ponieważ ta rzeczywista prawda, jeśli się jej nie boicie, pokaże, że ludzie, którzy za nią stali, wcale nie byli święci i mieli wiele tak zwanych pospolitych grzechów na sumieniu, pospolitych grzechów według tego, co naucza sama organizacja. One się ciągnęły często przez lata, że to nie był jakiś pojedynczy, pojedynczy wyskok tak zwany, jak to ktoś zaraz mógłby powiedzieć, że przecież Piotr się tam pomylił, w Biblii jest opisane i Dawid, ale to były pojedyncze sprawy, które dosyć szybko zostały według Biblii przebaczone im. Oni okazali tą prawdziwą skruchę, a w wypadku czy to Russella tych historii, tak jak z tych zeznań Russella się dowiadujemy, tam 10-11 lat trwała sytuacja. Tę sytuację z Rutherfordem, kiedy zostawił tą żonę i dziecko i później ta żona z dzieckiem nie przyszła nawet na pogrzeb, a co ciekawe, nie mieszkała wcale daleko od Beth Sarim, gdzie przebywał Rutherford, ale Rutherford się nimi nie interesował. Tak więc to jest ta prawdziwa historia organizacji i możecie ją opowiadać swoim dzieciom, uczyć tej historii, umacniać wiarę w tą prawdziwą organizację i w tych ludzi, którzy wtedy przecież tak bardzo dobrze prowadzili tą organizację, wręcz byli prowadzeni za rękę przez Boga, przez Jezusa, za pośrednictwem Ducha Świętego i tak pięknie postępowali, dali taki wspaniały przykład postępowania innym i dzisiaj możecie umacniać więc to zaufanie. I to nie jest kwestia błaha, bo kiedy uczysz o organizacji, tej rzekomej prawdy samej organizacji, co jest też, nawiasem mówiąc, nielogiczne i bardzo słabe, bo nikt obiektywnie i logicznie myślący nie będzie na przykład uczył czegoś kogoś albo mówił i opowiadał o czymś, nawet o jakiejś błahej sprawie, nie wiem, chociażby o historii firmy motoryzacyjnej, tylko z materiałów, które mu ta firma podeśle. Tylko sam sprawdzi te informacje, może będzie chciał, bo to będzie jego hobby, nauczyć swoje dzieci i przekazać swoją pasję, no to raczej nie będzie ktoś opowiadał rzeczy, czy przedstawiał historii jakiejś polukrowanej, która nie ma często związku z prawdą, tylko będzie chciał się, jeśli to jest jak kogoś pasja, jeśli ktoś czymś jest mocno zafascynowany, no to będzie starał się dotrzeć do różnych materiałów, dokopać się do różnych ciekawych informacji, a nie tylko przedstawiać to, co mu ktoś, że tak powiem, podstawi pod nos bez żadnej weryfikacji, ale wy jako świadkowie Jehowy to robicie, nie weryfikujecie tych informacji i jednocześnie, co jest bardzo poważne, świadomie czy też nieświadomie przekazujecie dalej kłamstwa i nieprawdę. A to już nie jest takie wcale błaha, nie jest to już taka błaha sprawa, niezależnie od tego, czy ktoś wierzy w Biblię, czy nie wierzy w Biblię, czy uważa, że kłamstwo jest moralne, czy niemoralne. Po prostu jeśli chodzi o jakieś zasady, które w tym wypadku przekazujecie swoim dzieciom, to może mieć dalekosiężne konsekwencje na ich przyszłe zachowanie czy zachowania. Więc warto, żebyście też bezmyślnie nie przekazywali tej papki pseudohistorycznej, która jest podawana w organizacji, tylko rzeczywiście zbadali fakty. Jeśli chciałbyś wesprzeć kanał, ponieważ mam kilka projektów na tym kanale, to warto zainteresować się Patronite'em, ponieważ YouTube dalej ma problem z tym kanałem i ciągle uważa, że nagrywam materiały, które tym razem stwierdzili się powtarzają i nie są oryginalnymi nagraniami, tylko cały czas, że jest to generowane automatycznie. Znowu musiałem się odwołać, nie wiem, czy coś to da, ale jeśli chciałbyś wesprzeć ten kanał w różnych aspektach, które są opisane między innymi w tych progach Patronite, to też zapraszam do tego, jest możliwość też jednorazowego wsparcia. Linki do portali, przez które można wspierać twórczość na tym kanale i działalność, można znaleźć w opisie i w przyczepionym komentarzu. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję też patronom, którzy wspierają ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.